Quiz Język Angielski jest grą przystosowaną do wszystkich uczniów szkoły podstawowej, którzy chcą bawić się językiem angielskim. Zabawa polega na odpowiadaniu na pytania, poruszaniu się po planszy i rozgrywaniu minigier słownych. Po złożeniu spinera należy rozłożyć planszę i położyć na niej talię kart z pytaniami oraz żetony. Każdy z graczy wybiera swój pionek i umieszcza go na polu start. W swojej turze gracz 5 lub 6-letni kręci spinnerem i przemieszcza się o tyle pól na planszy, ile pokazuje strzałka. Jeżeli stanie na polu stop, traci kolejkę. Starszy gracz najpierw losuje kartę z pytaniem i podaje ją innemu graczowi, który potrafi czytać. Ten zadaje mu pytanie w kolorze pola, na którym stoi odgadujący. Dziecko samo wybiera, czy woli zmierzyć się z pytaniem łatwiejszym na pomarańczowej stronie, czy trudniejszym na niebieskiej. Jeżeli odpowiedź będzie poprawna, gracz w nagrodę kręci spinnerem i przesuwa się po planszy o wskazaną liczbę pól. Jeżeli odpowiedź będzie błędna, gracz pozostaje na swoim miejscu. Następnie swój ruch wykonuje kolejna osoba. Na planszy znajdują się pola specjalne, które wywołują określone akcje. Pole razy 2 pozwala graczowi wybrać, na które pytanie z wylosowanej karty chce odpowiedzieć. Jeżeli odpowiedź będzie poprawna, podwaja się wynik wskazany przez spinner. Jednak jeżeli wypadnie stop, gracz traci kolejkę na dwie tury. Pole mini gry pozwala wyzwać na pojedynek gracza w tym samym wieku. Jeżeli mają oni po 5 lub 6 lat, losują po jednej karcie specjalnej i odwracają ją stroną z obrazkiem do góry. Ich zadaniem jest nazwanie w języku angielskim przedmiotu lub kategorii przedstawionej na obrazku. Ten, kto udzieli najwięcej poprawnych odpowiedzi, otrzymuje żeton zwycięstwa. Starsi gracze biorący udział w pojedynku najpierw kręcą strzałką, by wybrać temat rozgrywki. Następnie losują po 5 kart specjalnych i ze słów muszą wskazać te, które pasują do tematu wybranej kategorii. Żeton zdobywa gracz, który poda więcej poprawnych odpowiedzi. W razie wątpliwości wszystkie odpowiedzi podane są na ostatniej stronie instrukcji. W przypadku remisu każdy z graczy biorących udział w pojedynku otrzymuje po jednym żetonie. Żetony pełnią funkcję przyspieszenia. Można użyć ich od razu lub zostawić na później. Jeżeli użyje się ich od razu, można natychmiast przemieścić się o 5 pól do przodu. Jeżeli zdecyduje się je odłożyć, odwraca się swój pionek i wkłada żeton do środka. Kiedy gracz zgromadzi 3 żetony, otrzymuje odznakę i przechodzi na pole start. Pole wymiany pozwala wymienić zgromadzone żetony z graczem siedzącym po jego prawej stronie. Za każdym razem, gdy dziecko przekroczy pole startu, otrzymuje jedną odznakę. Grę wygrywa gracz, który pierwszy zdobędzie 4 odznaki.